Drodzy Państwo, ostatnie zawirowania wokół Twittera spowodowały, że wiele osób poszukuje różnych dla niego alternatyw i jedną z takich najbardziej wskazywanych alternatyw jest serwis, który się nazywa Mastodon i o tym serwisie, albo Mastodon Social, i o tym serwisie dzisiaj Państwu trochę szerzej opowiem. Natomiast dlaczego ludzie zamierzają uciekać z Twittera? Ostatnio wszystkie decyzje, które podejmuje Elon Musk wokół Twittera, wydają się na tyle kontrowersyjne, że ludzie po prostu opuszczają tego Twittera. Na przykład jedną z niedawnych decyzji było to, że nie wolno z Twittera linkować do innych serwisów społecznościowych. Taki pojawił się punkt w regulaminie Twittera, czyli jeżeli podlinkujemy sobie nasze konto albo jakiś post na Facebooku, albo na Instagramie, albo na Mastodonie właśnie, to nasze konto może zostać zablokowane. Co oznacza, że teraz Twitter staje się coraz bardziej taką hermetyczną platformą i rzeczywiście użytkownicy już myślą, gdzie z tego Twittera uciekać. I tu pojawia się właśnie Mastodon. Mastodon albo Mastodon Social, który jest taką zdecentralizowaną siecią społecznościową, takim zdecentralizowanym serwisem społecznościowym, co oznacza, że jest to serwis, który działa na trochę innej zasadzie niż inne serwisy, które znacie Państwo, czyli takie jak Facebook, Instagram, Twitter czy LinkedIn. Mastodon Social został założony w 2016 roku, czyli nie jest to wcale nowa platforma. Został założony przez niemieckiego programistę, który pochodzi z Rosji. Ten programista nazywa się Eugen Rochko. I ten programista stworzył ten serwis w odpowiedzi na to, co się dzieje właśnie wokół serwisów społecznościowych, wokół tego, że te serwisy decydują, co my będziemy na tych serwisach widzieć, jakie treści będziemy otrzymywać i to, o czym możemy na tych serwisach pisać, ponieważ wielokrotnie takie treści, które zamieszczaliśmy, były blokowane, były banowane przez moderatorów, były banowane przez różne algorytmy sztucznej inteligencji i Eugen Rochko nie zgadzał się z takim rozwiązaniem i postanowił stworzyć zupełnie nowy serwis właśnie, który się nazywa Mastodon Social. Mastodon Social jest serwisem zdecentralizowanym, czyli działa trochę na zasadzie peer-to-peer czy P2P, chociaż tutaj tak naprawdę dużo trafniejszym określeniem jest Fediwersum. To jest takie określenie, które określa zdecentralizowane serwisy społecznościowe, które są ze sobą połączone. Fediwersum pochodzi od połączenia słów federacja i uniwersum, czyli uniwersum federowanych, czyli połączonych serwisów społecznościowych. I to możemy sobie wyobrazić w ten sposób, że zamiast pojedynczego serwera takiego, nie wiem, Facebook, czy serwera LinkedIn, czy serwera Twitter, mamy mnóstwo różnych serwerów, każdy serwer pod własną domeną internetową, natomiast użytkownicy, którzy mają konta na tych serwerach, mogą ze sobą wchodzić w interakcję z innymi użytkownikami na innych serwerach. Czyli to nie na tej zasadzie, że mamy na przykład forum internetowe pod jakimś konkretnym adresem, mamy inne forum pod innym adresem, tylko tutaj mamy takie jakby Twittery, ponieważ Mastodon Social bardzo przypomina wizualnie Twittera. I użytkownicy, którzy mają założone na serwerze X konta, mogą wchodzić w interakcję z użytkownikami, którzy mają założone swoje konta na serwerze Y i z użytkownikami, którzy mają założone swoje konta na serwerze Z. Tak naprawdę Mastodon nie jest jedyną tego typu siecią społecznościową. Takie sieci są tworzone na różne tematy. Mastodon akurat najbardziej przypomina Twittera, ale jest również taki serwis, który się nazywa PeerTube, który jest taką alternatywą dla YouTube'a, również właśnie taką zdecentralizowaną, albo na przykład Friendica, czyli taka alternatywa dla Facebooka. W przypadku takiego Mastodona te serwery możemy trochę sobie wyobrazić jak serwery pocztowe. Tu na bardzo podobnej zasadzie działa taki Mastodon, czyli jeżeli zakładamy sobie konto pocztowe, możemy sobie założyć konto pocztowe na przykład na Gmailu, czyli na serwerach gmail.com. Możemy mieć konto pocztowe na Wirtualnej Polsce, na Onecie na przykład, czyli mamy adres paweł@wp.pl albo paweł@onet.pl albo paweł@gmail.pl, albo na przykład możemy mieć własną domenę internetową, w moim przypadku to jest paweł@itbiznes.pl. I ja mam swoje konto założone na tej własnej domenie, ale mogę wysyłać z tego konta wiadomości do użytkowników, którzy mają założone konta na dowolnej domenie, na dowolnym serwerze pocztowym. Czyli w ten sposób działa poczta e-mail i na bardzo podobnej zasadzie działa Mastodon, więc to porównanie do tej poczty najbardziej tutaj działa na wyobraźnię i najbardziej możecie Państwo zrozumieć działanie tego Mastodona, właśnie wyobrażając to sobie jako konto założone na poszczególnych serwisach, poszczególnych serwerach z różnymi domenami. I ponieważ Mastodon jest platformą otwarto źródłową, czyli kod źródłowy Mastodona jest dostępny, każdy może sobie go pobrać, każdy może sobie taki serwer własny postawić na własnym serwerze. Czyli jeżeli mamy na przykład, tak jak ja mam domenę itbiznes.pl, mógłbym sobie postawić taki serwer Mastodon pod adresem itbiznes.pl i zapraszać użytkowników, żeby zakładali sobie konta na moim serwerze. I teraz, jak oczywiście możemy znaleźć użytkowników, jeżeli są tak rozrzuceni po różnych serwerach? Ich adresy wyglądają dość podobnie do adresów e-mail, czyli jest nazwa użytkownika, małpka, nazwa serwera. W moim przypadku ja mam akurat konto założone na takim serwerze, który się nazywa mastodon.social i mój adres to jest małpka piła3d małpka mastodon.social. Czyli po tym adresie można mnie znaleźć na Mastodonie, niezależnie z jakiego Państwo korzystacie serwera. Na przykład mam również założone konto dla mojego serwisu ITbiznes, czyli małpka itbiznes małpka mastodon.social. I tutaj możecie Państwo zakładać sobie dowolne adresy na dowolnych serwerach. Ja zaraz kilka takich przykładowych adresów serwerów Mastodon Państwu wymienię, żebyście mogli założyć sobie na dowolnym z nich konto i spróbować, jak działa taki Mastodon. Jeszcze oczywiście ważna informacja, w jaki sposób możemy wyszukiwać użytkowników, gdy mamy założone konto na dowolnym serwerze. Jeżeli wpiszemy imię i nazwisko, to wyszukiwarka takiego Mastodonu będzie szukała na wszystkich serwerach. Czyli jeżeli Państwo wejdziecie na dowolny serwer, na przykład w moim przypadku to jest mastodon.social, ale na przykład bardzo popularne są również serwery w Polsce mastodon.pl albo 10.10.10.pl. Jeżeli na dowolnym z tych serwerów wpiszecie moje nazwisko, prawdopodobnie właśnie, czy nie, prawdopodobnie, na pewno wyskoczy link do mojego konta, albo jak wpiszecie na przykład ITbiznes, to też wyskoczy ten link do mojego konta.
Możemy również otwierać profile użytkowników, jeżeli wiemy, na jakich mają serwerach założone konto i wiemy, jaki mają nick, to wpisujemy po prostu nazwa tego serwera łamane przez małpka nazwa użytkownika, czyli mastodon.social łamane przez małpka piła 3D. Natomiast jeżeli nie wiemy dokładnie, na jakim serwerze użytkownik ma założone konto, znaczy to widać tak naprawdę już po jego nicku, to możemy na dowolnym serwerze, na przykład mastodon.social łamane przez małpka piła 3D, małpka i jakiś, nie wiem, mastodon.pl, dajmy na to, jakby miał na mastodon.pl założone konto. Czyli pamiętajmy, że ta nazwa użytkownika w Mastodonie ma postać taką bardzo podobną do e-maila, tylko zaczyna się od małpki w odróżnieniu od tradycyjnego maila. Natomiast co jest istotne w przypadku Mastodona, to to, że tak jak powiedziałem, on bardzo wizualnie przypomina Twittera, czyli jeżeli korzystamy z Twittera, to na tym Mastodonie będziemy się czuli tak naprawdę jak w domu, z tą różnicą, że tutaj długość wiadomości jest większa niż na Twitterze. W tym momencie na Twitterze maksymalna długość wiadomości to jest 280 znaków, na Mastodonie może to być 500 znaków, aczkolwiek na niektórych serwerach ta wartość została wydłużona na przykład do 2000 znaków na serwerze 10.10.10.pl. Oczywiście te wiadomości możemy również lajkować, przy czym tutaj lajkowanie nie polega na dawaniu serduszka, tylko dawaniu gwiazdeczki. Możemy te wiadomości podbijać, to jest taki odpowiednik retweeta, czyli umieszczać na swoim wallu. Możemy również na przykład oznaczać te wiadomości jako potencjalnie niebezpieczne. Jest taka literka CW, czyli Content Warning, czyli jeżeli umieszczamy na przykład jakieś treści, które zawierają, dajmy na to nagość, albo jakieś treści bardzo brutalne, nie chcemy, żeby ta treść była dla każdego widoczna, wybieramy z tego CW, jakiego typu to jest treść. Użytkownicy, którzy nie chcą tego typu treści widzieć, po prostu będą mieli te treści zakryte. W przypadku Mastodona to, co jest najważniejsze, to jest to, że jest to sieć, która nie jest przez nikogo nadzorowana, czyli każdy właściciel serwera decyduje, jaki jest regulamin tego serwera, o czym na nim można pisać, co oznacza, że nie ma tam ani tak ostrej moderacji, tak jak w przypadku Twittera, czy LinkedIna, czy Facebooka. To oczywiście zależy od serwera, ponieważ są takie serwery, które pozwalają na większą swobodę wypowiedzi, są takie serwery, na których ta moderacja jest bardziej ostra, ale wtedy już sami wybieramy sobie, na którym serwerze zamierzamy pisać, tak żeby mieć to nieograniczoną wolność wypowiedzi na różne tematy. Ponadto w Mastodonie nie ma żadnych reklam, czyli nie pojawiają się żadne reklamy na naszym feedzie i wszystkie wiadomości są wyświetlane chronologicznie, czyli to nie jest tak, że jakaś sztuczna inteligencja stara się nam dobierać treści pod nasze potencjalne zainteresowania, co oznacza, że może wyciąć nas z pewnych informacji, będziemy nas trzymać w takiej bańce informacyjnej naszych zainteresowań. To w przypadku Mastodona wszystkie informacje są chronologicznie, czyli jeżeli zaobserwujemy jakąś osobę, to zobaczymy wszystkie treści, jakie ta osoba umieszcza na tym Mastodonie. Przypominam, że taką osobę możemy zaobserwować z dowolnego serwera i tak ta osoba będzie wyskakiwała na naszym wallu, czyli nie musimy się martwić tego, że będziemy zamknięci tylko w tej bańce osób na tym konkretnym serwerze, a nie będziemy widzieć osób z innego serwera. Po prostu z dowolnego serwera wybieramy sobie osoby, obserwujemy je i wypowiedzi tych osób będą wyskakiwały na naszym wallu. Oczywiście na Mastodonie możemy zamieszczać takie informacje jak teksty, jak grafika, jak linki, jak wideo, czyli praktycznie to samo co na Twitterze, tylko po prostu bez zbytniej moderacji czy moderacja jest tak naprawdę zależna od właściciela serwera. I to, co też ciekawe, możemy bardzo precyzyjnie sobie ograniczać te wiadomości, których nie chcemy widzieć. Czyli jeżeli jakiegoś użytkownika chcemy sobie wyciszyć po naszej stronie, czy zbanować naszego jakiegoś użytkownika, możemy go po prostu zablokować, on już nie będzie wyskakiwał, ale możemy zablokować nawet cały serwer. Jeżeli nie chcemy mieć jakiejś wiadomości, na przykład z mastodon.social, po prostu wchodzimy w blokadę tego serwera i już żaden użytkownik, który ma konto na tym serwerze, nie będzie nam wyskakiwał. I na koniec, jeżeli chcielibyście Państwo wypróbować tego Mastodona, zapraszam do następujących adresów. Mastodon.social to jest akurat serwer, na którym ja mam konto założone, ale na przykład mastodon.pl albo na przykład taki polski serwer 10.10.10.pl albo mastodon.world. Takich serwerów jest tutaj tak naprawdę kilkaset, więc to są te, na których bym Państwu polecał zacząć przygodę. Zajrzyjcie tam, zaobserwujcie mnie, @piła3d, @mastodon.social i mam nadzieję, że ten Mastodon Wam się spodoba i potencjalnie, jeżeli coś się złego będzie działało z Twitterem, przeniesiemy się wszyscy po prostu na Mastodon.